Witam na kanale Telkab24. Dziś zaprezentuję uchwyt biurkowy na dwa monitory firmy Montis, model MT015 Everest. Jak to od razu możemy wyczytać, monitor, jaki możemy powiesić na tym wisienniku, to jest od 13 cali do 27 maksymalnie. Zobaczymy z tyłu opakowania, jakie ma dalsze parametry techniczne. Powiem Wam, że to opakowanie jest dość ciężkie, czyli solidny będzie to uchwyt na te monitory. Jeśli chodzi o rozstaw śrub VESA, to mamy 75 na 75 lub 100 na 100 mm. Regulacja pochylona od minus 70 do plus 70 stopni. Regulacja w poziomie 360 stopni. Maksymalna szerokość uchwytu to jest 42 cm. Maksymalna wysokość uchwytu to jest 40 cm. Jeśli chodzi o udźwig, to jeden monitor może ważyć 8 kg. Jak mówiłem wcześniej, rozmiar ekranu jest od 13 do 27 cali. Tutaj mamy poglądowy rysunek, jak ten będzie uchwyt wyglądał po złożeniu. Teraz biorę się za wypakowanie elementów z pudełka. Zobaczymy, co jest w tym pudełku i będziemy go zaraz montowali. Tak się prezentuje uchwyt po wyjęciu z opakowania. Teraz musimy go złożyć. Najważniejsze, mamy do tego instrukcję obsługi, jak to zrobić. Mamy wypisane wszystkie elementy, co po kolei, jak możemy to złożyć. Mamy dwa wybory, jeśli chodzi o montaż uchwytu do naszego biurka. Możemy go przykręcić tym zaciskiem lub tak jak w wcześniejszym też uchwycie, co reprezentowałem na kanale. Jeśli mamy taką dziurę w biurku, możemy go po prostu przez tą dziurę przełożyć i też przykręcić. Dobrze, teraz postaram się go w miarę szybko złożyć. Jeśli chodzi o jakość elementów, z których jest wykonany, to jest dość solidne, ciężkie te elementy są. Widać, że tu producent nie poszedł na słaby materiał, przez to wszystko jest, jak widzicie, dość grube. Powinno spokojnie wytrzymać. Może by gorzej być z moim stołem, że on jest po prostu papierowy, nie jest to solidnego drewna, to może on nie wytrzymać tego uchwytu, ale uchwyt prawdopodobnie wszystkim ciężar tych monitorów spokojnie wytrzyma. Dobrze, biorę się za montaż tego uchwytu do dwóch monitorów firmy Montis i zaraz zamontujemy na nim dwa monitory po złożeniu.
Dobrze, mamy już wstępnie przygotowany wieszak na monitory. Jeśli chodzi o jego złożenie, zostało nam tylko zamontowanie jeszcze dwóch uchwytów do monitorów, przykręcenie uchwytu do blatu stołu i za chwilkę zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Teraz zamontujemy element, który będzie trzymał nasz monitor na uchwycie. Warto sprawdzić w instrukcji, czy ma być tym do dołu, czy tak. Według instrukcji ma być, tutaj będzie śrubka mocująca z uchwytem na górze. Akurat jak składałem ten uchwyt, zrobiłem to do góry nogami, jeśli chodzi o te elementy, które będą trzymały nasz monitor. Już to poprawiłem. W tej chwili już będzie bezpiecznie. W zestawie mamy dwa rodzaje śrubek. One się różnią grubością. Musimy dobrać odpowiednie śrubki do swojego monitora lub telewizora, jeśli chodzi o ich grubość. Na szczęście wszystko mamy w komplecie, nie trzeba nic kupować dodatkowo. Tak patrzę, te śrubki z mniejszym gwintem pasują akurat do mojego monitora. To zaraz zamontujemy uchwyt. I oczywiście jeśli chodzi o wszystkie śrubokręty czy inne imbusy, mamy wszystko w zestawie, nie musimy się o nic martwić. Już mam w pełni przykręcony uchwyt do naszego monitora. Teraz go zamontujemy na naszym stelażu. Tak jak mówiłem wcześniej, tą część źle zamontowałem, bo była do góry nogami. Poprawiłem to szybciutko. I możemy teraz monitor włożyć w szyny. Dla bezpieczeństwa dokręcamy tą śrubkę zabezpieczającą. Jakoś, o, dobra, załapało. W zestawie też mamy ten śrubokręt, to możemy teraz zamontować. Za chwilkę podłączę drugi monitor. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało z dwoma monitorami. One mają akurat, jeśli chodzi o wielkość, 24 cale, jeden i drugi urządzenie. Dobrze, montuję już tylko drugie urządzenie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w pełnym komplecie.
Tak się prezentuje złożony uchwyt do dwóch monitorów. Mamy akurat tu jeden monitor i jeden telewizor. Jak nie chciałem się nóżek demontować, dlatego jeszcze jest z tymi nóżkami. Zostały nam jeszcze tam takie plastiki, co leżą, żeby te przewody z tyłu pochować, które możemy te zamontować na naszym uchwycie, ale nie musimy. Za chwilkę Wam pokażę to z drugiej strony, jak to wygląda. Oczywiście możemy teraz monitorami sobie dowolnie ustawiać, pod jakim kątem chcą, czy tam wysokość możemy też zmniejszyć lub zwiększyć. Czyli zwiększyć nie można, bo to widzę praktycznie maksymalnie na samej górze zamontowałem ten uchwyt. Możemy troszeczkę niżej z tymi monitorami zjechać, żeby nam było wygodniej pracować na dwóch różnych ekranach. Dobrze, teraz pokażę, jak to wygląda od drugiej strony oraz te wszystkie wasze regulacje, które możemy tutaj robić z tym uchwytem. Tak z tyłu się ten uchwyt prezentuje. Jak widzimy, tu mamy masywną, dobrze wykonaną tą prowadnicę, jeśli chodzi o ustawienie w pionie. Możemy po prostu to dowolnie sobie zjechać, ile chcemy, lub tak jak w tej chwili maksymalnie do góry. Uchwyty czy te ramiona możemy dowolnie sobie też regulować, pod jakim kątem chcemy. Tu jeszcze mamy śrubę, żeby ustawić go w pionie, lub też możemy, jeśli tam po prostu wolimy go pod jakimś kątem obraz oglądać i po prostu się krzywo ustawić, też możemy to sobie dodatkowo zmienić, jak nam się to podoba. Oczywiście mamy obydwa ramienia ruchome. Możemy na przykład zrobić jeden monitor w stronę, powiedzmy, innej osoby, jeśli chcemy pokazać, że coś zobaczyła ciekawego na naszej ekranie. Jeśli chodzi o wykonanie, to jest według mnie bardzo solidne wykonanie. Wszystko jest dość gruby metal, nie jest żadna taniocha. Według mnie to jest bardzo ważna rzecz. Jeśli Wam dzisiejszy filmik się podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co sądzicie o takich uchwytach do monitorów. To było na tyle, trzymajcie się.